Mieliśmy dwa sety po swojej stronie, wystarczyło postawić tą kropkę na D. Nie udało się, mieliśmy swoje szanse, żeby pozamykać kolejne sety, ale trzeba powiedzieć, że bardzo dobra zmiana Pawła Rusina, Radom złapał wiatr w żagle, zaczęli grać dużo lepiej, no i zasłużenie wygrali, a my niestety przegraliśmy.
To był emocjonujący mecz, więc to jest na pewno pozytywne. Zagraliśmy 5 setów, szkoleniowo też bardzo dobrze, więc na pewno na upartego parę dobrych rzeczy można znaleźć. Mieliśmy super momenty, mieliśmy też gorsze, dlatego ten wynik był wyrównany, ostatecznie przegrany. No, te porzekadła po to są, żeby się sprawdzały, więc trudno, ale nie ma co rwać szat, tak też się mówi, i jedziemy dalej. Zdajemy sobie sprawę, że w styczniu nie mamy miejsca na poślizg i nie możemy przegrywać żadnych meczów. Będziemy świetnie przygotowani taktycznie, a jesteśmy bardzo dobrą drużyną i wydaje mi się, że będzie wszystko ok.